dwudziestego trzeciego czerwca świętuje się tak zwane sobótki. Z tej okazji na osiedlu Sucharskiego oraz Konopnickiej w Wejherowie odbyło się spotkanie przy ognisku. Pieczenie kiełbasek, zabawy, spędzony mile czas. Tak minął sobótkowy wieczór mieszkańcom osiedla Sucharskiego w Wejherowie. Catering, atrakcje dla najmłodszych w postaci dmuchanych zamków, zespół muzyczny i dobra zabawa towarzyszyła mieszkańcom osiedla Konopnickiej.